Witam kolegów hodowców. Wtorek, siódma, siódma dwadzieścia. E, Jesteśmy w gołębnikach, w przedziałach. E, Kolega Jarek, jako jeden z trzech naszych e, pielęgniarzy, Jarek Górski, jak codziennie zaczyna sprzątania gołębników. Jarku, przedstaw nam się. Przedstaw się.
No, Jarek Górski, pielęgniarz.
Powiedz mi, jak długo już zajmujesz się gołębiami?
Od dziecka.
Od dziecka. Teraz ile masz lat?
Od dziecka.
trzynaście, czternaście?
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem. <laughs> Jarku, powiedz naszym, naszym uczestnikom, naszym widzom, e, co sądzisz o zdrowiu gołębi w tej chwili.
Tu zdrowie gołębi moim zdaniem jest dobre, bo kał jest bardzo gęsty.
Akurat,
Jest puch. Puch na nim
proszę bardzo, pokażemy, pokażemy następną półkę.
jest bardzo dobry. Gołębie się zaczęły po sobie pierzyć.
Tak.
Jest zdrowy po prostu.
Wszystkie gołąbki praktycznie są zdrowiutkie. Odpadł nam do tej pory jeden gołąb z niewiadomych przyczyn. W południe padł nam przy, przy pojniku. Hodowca już został powiadomiony. Gołąbek będzie wymieniony. Widzę, jak chodzimy codziennie rano, przeglądamy te półki, faktycznie kał wszędzie jest rewelacyjny. Gołębie się świetnie czują, są żywe. Na wolierę wychodzą codziennie bardzo chętnie, tam przebywają. Jest na razie bardzo dobrze. Przejdźmy, Michał, dalej do następnego przedziału. Gołąbki w tej chwili się przesuwają, w tym akurat do sprzątania prawie ich nie ma, ale tu w następnym, proszę bardzo, skieruj kamerę znowu na, na szuflady. Kał jest naprawdę bardzo zadowalający. Proszę popatrzeć. Z puchem już jest dobrze. Gołąbki są zdrowiutkie. Większość z nich przeszła już kurację na trychomonady. Reszta, te, które ostatnio są przyjmowane, są w trakcie. Jesteśmy na razie bardzo zadowoleni. Przejdźmy jeszcze do tych nowo przyjętych gołębi. Michał, do nowego gołębnika. Przejdźmy teraz do następnego gołębnika. Tu w, ten, w tych segmentach są gołębie, które przyjęte były no, pięć sześć dni temu. Zobaczymy, co tu słychać. Słychać przede wszystkim skrobanie szpachelki. Słychać przede wszystkim skrobanie szpachelki. Krystian, Krystian Jerzewski, nasz bardzo doświadczony pielęgniarz. Krystian, powiedz kilka słów o sobie, powiedz kilka słów o tym, o sytuacji zdrowotnej gołębi, jak to wszystko wygląda. Bardzo proszę.
Witam wszystkich hodowców. No, jeśli chodzi o sytuację w gołębniku, to jest na razie rewelacyjna. Praktycznie nie ma nigdzie złego kału, jest, jest dobrze, aż za dobrze.
Za dobrze nie jest nigdy, Krystian. <laughs> Tak trzeba trzymać po prostu tylko ten standard cały czas. E, powiedz, Krystian, jak długo zajmujesz się już gołębiami, jakie masz doświadczenie? Nasi, nasi uczestnicy będą chcieli na pewno kilka słów wiedzieć o was.
Gołębiami pocztowymi zajmuję się od dwa tysiące szóstego roku. W własnym zakresie od dwa tysiące jedenastego prowadziłem hodowlę, dużą hodowlę o ilości tysiąc pięćset sztuk. No i tak teraz jestem tutaj.
Jakie wyniki tam osiągaliście na tym, na tym?
No tam i pracowaliśmy z bratem na dwóch drużynach lotowych i no, wyniki były, uważam, że rewelacyjne, bo super mistrzostwo okręgu w ciągu dwóch lat hodowli od podstaw, yy, kilka mistrzostw, wicemistrzostw oddziału okręgu i wysokie lokaty w regionie.
Bardzo dobrze. A jak z młodymi gołębiami, na młodych, na młode gołębie też odnosiliście sukcesy?
No, młodymi gołębiami było super, yy, to znaczy było mistrzostwo oddziału dwoma drużynami i mistrzostwo okręgu i wicemistrzostwo okręgu.
No świetnie. Pokażmy jeszcze, co tu jest na półkach. No, to jest kał, który właściwie można fotografować. Bardzo dobry. Gołąbki są zdrowe. Świetnie. Ok. Dobrze, przejdziemy jeszcze do następnego naszego kolegi. Dobra, dziękujemy Ci, Krystian. Szukamy Patryka. Trzeci nasz pielęgniarz. Zobaczymy. Prawdopodobnie w tej chwili tu, bo to jest jego, jego przedział, jego strefa działania.
Strefa.
To jest jego strefa działania. Cześć, Patryk.
Witam.
Patryk również sprząta. Patryk, powiedz kilka słów o sobie. Byliśmy już, rozmawialiśmy z Jarkiem, rozmawialiśmy z twoim bratem Krystianem, czyli to, co już Krystian nam powiedział na temat waszego doświadczenia, już wiem, ale może ty zechcesz od siebie jeszcze coś dodać. Ile masz lat, powiedz, jak długo przy gołębiach jesteś?
Lat mam dwadzieścia. Przy gołębiach praktycznie jestem od dziecka.
Młody.
Doświadczenie dosyć spore mam.
Czyli od dziecka, czyli niedługo. <laughs> dwadzieścia lat.
No niedługo, ale...
Jest, ale doświadczenie jest spore, tak? Dobrze. Okej. Jak dzisiaj w gołębniku, jak kał?
No jest bardzo dobrze, że tu sprzątam długo wolierę. Nie ma na razie żadnych tam złych objawów.
Objawów. Bardzo dobrze.
Na trzysta sztuk, więc jest dobrze, nie?
No to super. Świetnie. Dobrze, przejdźmy jeszcze tutaj dalej. Michał, pokaż jeszcze.
Proszę bardzo. Przechodzimy, tu jest jeszcze nie posprzątane. Z nocy nie posprzątane. Kał jest naprawdę świetny, nie ma się czego, nie ma się do czego przyczepić. To jeden z niewielu filmów na YouTube, który się ukaże, gdzie fotografujemy, gdzie pokazujemy odchody. No ale to już taka nasza domena hodowców, że, że to jest pierwsze, pierwsza rzecz, jaką robimy, wchodząc rano do gołębnika. Patrzymy, jak wygląda kał. Wszyscy doskonale wiecie, że to jest taki probierz, czy w gołębniku jest dobrze, czy nie. Zobaczmy. Wszędzie jest ok. I teraz gołąbki przeszły w trakcie czyszczenia dalej do ostatniego przedziału. Tam jest ich gęsto, ale to nie znaczy, że one w takich warunkach śpią. Tu są trzy przedziały, no ładnie się potem dzielą na mniejsze grupki, ale teraz idąc i sprzątając, one przechodzą. Tu ich jest dużo, ale tu też możesz na półkach i rzuć okiem jeszcze raz na półkę, jak siedzą na półeczkach gołębie. Zbliżenie możesz zrobić. O, tam się tu. To powiem jeszcze, że do tej pory przyjęliśmy tysiąc czterysta czterdzieści bodajże jeden gołębi. Od dziesiątego kwietnia zaczęliśmy przyjmować te gołębie. I jeszcze raz powiem, jesteśmy bardzo zadowoleni. Do tej pory jeden gołąb nam padł i to tak niespodziewanie, nie wiem, prawdopodobnie jakiś zawał, sekcja i badania tego gołębia wykażą, co mu było, ale pozostałe gołębie są naprawdę świetnie utrzymywane, zdrowe. Oblatanych mamy już sześćset gołębi, bo praktycznie cała długość tego gołębnika, czyli pięć wolier jest już, była już na powietrzu po dwa dni. I to nas bardzo cieszy i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Za kilka dni przedstawimy Państwu następną relację i wszystkiego dobrego, dobry lot.